Hej, cześć! Z tej strony Soulson i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Mobile Legends Bang Bang w serii Od Warriora do Legendziora. W tym odcinku zagramy sobie Catgirl, Ruby. Gramy z Aurorą, Kimi, Ruby, Minotaurem i Leilą przeciwko Alice, Mi, Sonowi, Rogerowi i Estesowi. I na samym wstępie chciałem wam zaznaczyć, że widzicie ten odcinek troszeczkę przyspieszony, mniej więcej jakieś trzy lub czterokrotnie. Tak, plus minus. A to wszystko z tego względu, że no nie mam audio do tego filmu, chociaż e, chciałbym. To wyszło jak wyszło. E, Na wstępie chciałbym was uprzedzić, że jest to odcineczek właśnie taki dosyć dziwny, bo e, na początku serii mówiłem, że będę wam pokazywał wszystkie mecze, prawda? No i nagrałem ostatnio też jeden mecz i mi się nie nagrał głos i do tego też nie mam głosu, ale e, w sensie, że nagrałem się do tamtego, do tamtego odcinku głos, ale był na tyle nudny, że no po prostu nie chciałem go wstawiać, bo byście się zanudzili na śmierć i byście wtedy pisali: Soulson, dlaczego wstawiasz nam nudne odcinki? A ja nie chcę wstawiać nudnych odcinków, dlatego postaram się wam wrzucić coś takiego. E, w sensie, że to jest e, kolejne odcinki, zagrałem chyba trzy kolejne gry Ruby. No niestety, tak jak mówiłem, głosu nie ma. Głos jest teraz dogrywany do tego, co widzę na ekranie, ale to za momencik. Jak widzicie, biorę wieżę, ale mam dużo ważnych rzeczy na wstępie, dlatego nie komentujmy tego, co się dzieje na ekranie. Ekran jest teraz tylko taki trochę startowy, taki, taki podkład. Dobra, mm, więc właśnie, głos jest dogrywany później, a dlatego też nie ma tamtego odcinku, bo jest cholernie nudny, ale w prawym górnym rogu będzie ankieta, dajcie znać. E, możecie napisać tam, czy chcecie ten odcinek nudny, czy nie. Jeżeli tak, to go też, też był Ruby i, i też i był przegrany. Dlatego jeżeli chcecie ten odcinek nudny, to dajcie znać tam u góry w ankiecie i wtedy on będzie na przykład w jako dwadzieścia siedem i pół czy coś, ale jest naprawdę nudny, więc nie polecam. To będziecie go, jak będziecie chcieli, to na własną odpowiedzialność i ja za niego odpowiedzialność, o, ja, ja za niego żadnych konsekwencji ponosić nie chcę, bo że się na przykład kogoś zanudzę na śmierć. Drugą ważną rzeczą jest to, że ostatnio e, oglądałem na przykład e, filmy, tak, sobie na YouTube i bardzo chciałbym tak tutaj zaznaczyć, że szczerze, te, że teraz podziwiam tego Gimpera, bo on nagrał bardzo fajny film i szczerze podziwiam gościa za to, że miał na tyle odwagi, żeby to wszystko powiedzieć tak otwarcie. To jest naprawdę props i to, to chciałem wam tylko powiedzieć. Po drugie, po trzecie już, może być trochę inny głos trochę, a tak odrobinę, bo w innym miejscu stoi mikrofon, możecie dać znać, czy tak jest lepiej, czy gorzej. I wtedy najwyżej będziemy sobie e, zmieniać położenie mikrofonu. Jak widzicie, jesteśmy już dwa zero cztery i umarliśmy, ale zaraz, zaraz, zaraz weźmiemy wieżę, więc będzie ok. E, dziwnie mi się tak komentuje ten film, więc to też może dziwnie wyglądać, ten odcinek może być taki dziwny, ale za to będzie dużo gier, bo chyba będą trzy lub cztery gry, o ile pamiętam teraz, a już nie pamiętam, bo to nagrywałem wczoraj chyba, czy tam przed, przedwczoraj, ale nie miałem weny do komentowania, bo nagrywałem to w najgorszym dla mnie momencie, kiedy byłem, no, niewyspany troszeczkę, <laughs> hihi. No i dlatego też nie ma tego, ale możecie na przykład posłuchać fajny podkład, który sobie teraz leci, troszeczkę głośniej, zaraz poleci, bo na chwilę się zamknę i pozwolę wam posłuchać ten fajny podkład, bo jest naprawdę spoko i mi się podoba, no na przykład teraz.
Spoko podkład, co nie? No, a my sobie weźmiemy teraz na przykład Gold Craba i później nie wiem co, nie wiem co zrobimy, bo nie wiem co się będzie działo, więc to będzie ciężko do komentowania. Ale jak widzieliście, jakiś momencik, co mamy? Mamy sobotę, tak? A chyba we wtorek, czyli po czterech dniach, pięciu, cztery, cztery, pięć, cztery, pięć, cztery, cztery, nie, pięć dni temu, prawda? Pięć dni temu, jak może mogliście zauważyć, e, wyszedł film z Brawl, Brawl Starsa. Fajne, co nie? Mi się podobał, osobiście. Podoba mi się gra, dlatego. Wy Victory, więc spoko. E, wygrywamy grę i zdobywamy, nadrabiamy to, co ostatnio przegraliśmy. E, I zrobiliśmy jeszcze ten, jak to się mówi? Mm, Mastery Code. Zrobiliśmy Mastery misję, więc spoko. W kolejnych grach zrobimy kolejną, bo jest proste, po prostu wystarczy trzech przeciwników przyciągnąć w jednej grze dwa razy. W sensie, że dwa razy trzech przeciwników przyciągnąć, spoko, damy radę. No i to by było to. I właśnie jak widzieliście w poniedziałek, czyli jakieś pięć dni temu, cztery pięć dni temu, no już nawet nie wiem kiedy to było, ten, tam, tam, nie wiem kiedy do końca tamten odcinek leciał, ale jak widzieliście właśnie Brawl, Brawl Stars, spoko gierka, może widzę, że też wam się podoba, dużo, dużo lajków w górę było i w sumie dużo wyświetleń i w sumie dużo wszystkiego, więc, więc myślę, że po prostu wrzucimy na kanał kolejną serię. Co wy, co, co, no, co na tym, co o tym myślicie, co? Bo ja myślę, że to mógłby być fajna opcja i, i myślę, że będzie dla nas dobro wszystkich. I teraz tutaj też na początku odcinka Mobile Legends chciałbym zaznaczyć, że tamta seria nie będzie miała żadnego wpływu na pojawienie się O W D L. Na O W D L nie ma nic wpływu poza, poza mną. <laughs> I też nie będzie miała, jak już będzie miała mieć jakikolwiek wpływ na odcinki na kanale, to będzie miała pozytywny, że będzie pojawiać się ich po prostu więcej, prawda? Bo jeżeli będzie, będę miał możliwość, będę miał chęć do nagrania dwóch odcinków tygodniowo, na przykład z Brawl Stars i z Mobile Legends, to myślę, że znajdę też chęci na inne odcinki, takie dodatkowe, które nie będą na przykład w serii. Chociaż mam jeszcze jeden pomysł na serię, który też by mógł być fajny, ale o tym się dowiecie niedługo. Być może, jeżeli uda mi się to wszystko zorganizo- zorganizować, jeżeli nie, no to mog- może mogą być problemy, prawda? E, I wtedy się nie dowiecie. Jak widzicie, drugą grę gramy przeciwko mi i Helkurtowi na topie, więc spoko. E, widziałem też, że chcielibyście na przykład poradnik do, do Mobile Legends, to ja wam powiem, że mogę zrobić taki delikatny poradnik. Co prawda nie jestem jakiś e, O T P Rabi, ale mogę wam powiedzieć co nieco o Rabi, mogę wam powiedzieć jakieś tam ciekawostki, jakiś build dać, który, którego używam i który się dobrze sprawuje. Mogę wam też na przykład pokazać ściany, które Rabi potrafi przeskoczyć, a który, z którymi sobie niestety nie radzi, bo są też takie miejsca, już sam to odkryłem, że Rabi sobie w niektórych miejscach nie przeskoczy, w niektórych przeskoczy dzięki swojej pasywce, więc to tak wszystko fajnie wygląda. No jest też taki jeden fajny trik, e, ale o nim powiem wam, jeżeli będziecie chcieli taki odcinek zrobić, prawda, jeżeli będziecie chcieli... Nie, Soulson, nie jąkaj się, proszę. E, powiem wam o tym triku, jeżeli będziecie chcieli taki odcineczek, to wtedy po prostu nagram i wszystko wam o Rabi opowiem, to co wiem, bo teraz... <clears throat> Bo teraz myślę, że będzie troszeczkę więcej odcinków z Rabi, bo no kupiłem tę, tę postać, jak wiecie, w ankiecie wygrał Leomord, co prawda, ale, ale Rabi jest fajną postacią, która myślę, że dobrze się sprawdzi Może nie na dywizjach, może nie na grach rankingowych, chociaż może też. Ale na pewno sprawdzi się dobrze w moich rękach, bo bardzo chcę ją wymainować i bardzo mi się przyjemnie nią gra po prostu i myślę, że to jest jedna z ciekawszych postaci w grze. A następną postacią, którą zakupię, będzie po prostu Leomord. Jak widzicie, tutaj zabiliśmy Helcurta. Mi niestety nie możemy tam sięgnąć, ale to jest spoko. E, możecie dalej posłuchać na przykład muzyczki sobie troszkę, a ja sobie wezmę łyka napoju. Okej? W sensie, że herbatki. Herbatki albo wody. Teraz aktu- aktualnie herbatki. Wasze zdrowie. A propos, jak w ogóle wam Sylwester minął, co? Możecie napisać w komentarzu, czy, e, czy minął wam dobrze, czy na przykład, e, nie wiem, poszliście spać, czy może skoczyliście na jakąś imprezę, czy może kulturalnie wypiliście mm, napój niskoprocentowy, lub trochę na, napoju wysokoprocentowego, ale tylko troszkę, czy może nawaliliście się jak świnie po prostu i no, nawet nie, do, nie, do, nie dotrwaliście do północy, czy trafiliście do domu, to wszystko możecie mi na, na przykład opisać w komentarzu. Ja bym chciał też was jeszcze, jak tutaj już tak e, rozmawiamy, prawda, o waszym Sylwestrze, zaprosić na przykład, tutaj bardzo ładnie Helcurta zabiliśmy. E, chciałbym was też na przykład zaprosić na Discorda, który będzie link w opisie, pewnie teraz gdzieś się też wyświetla na ekranie, nie wiem, czy mi się będzie chciał go dodać, ale może się gdzieś wyświetli taki fajny, fajna ikonka Discorda, albo się wyświetli jakieś, nie wiem, może coś się wyświetli fajnego. W sumie nie wiem, nie wiem co jeszcze, może w trakcie montażu tego wszystkiego, czyli głosu z, z wideo i w ogóle z podkładem muzycznym i z tymi wszystkimi dodatkami, tymi wybuchami i innymi lajkami, może się wyświetli akurat, no nie wiem, nie wiem, zobaczymy. Tutaj też zabiliśmy go, jesteśmy godlike, więc spoko. siedem jeden dwa fan, e, Rabi w ogóle. Tutaj możecie podej- mogliście podejrzeć build na szybkości, może go wam też gdzieś tu wkleję na dole, jeżeli nie zdążyliście. Używamy w sumie builda z top jeden, tego Global, Global jeden e, Rabi. Dobrze się spisuje, ale chyba chciałbym tego e, Immortality Rabi też sprawdzić. To będziemy wszystko robić. Mogę wam też podrzucić taki filmik, gdzie na przykład uczę się grać Rabi, bo sobie na prak- Practice Mode dosyć dużo gram Rabi i teraz sobie ćwiczę i masteruję ją, bo myślę, że ta postać ma wielki potencjał i może być jednym z lepszych tanków w grze. Co prawda ją się powinno budować pod off-tanka, ale może się sprawdzić lepiej, to była w ogóle najlepsza akcja, ale może to na przykład się też sprawdzić dobrze jako taki, taki tank typowy, może, może nie typowy, bo chociaż, no nie wiem, nie wiem, musimy to sprawdzić. No i nie wiem, czy dokończyłem też wątek Leomorda, prawda, bo jeżeli, jeżeli uzbieram kolejne trzydzieści dwa tysiące, to kupię sobie Leomorda, chyba że ta nowa postać, która wyjdzie, nie wiem jak ona się zwie, może być jeszcze jakaś super, hiper, ekstra, no dobra, to może sobie kupimy na przykład wtedy właśnie tamtą postać. Na razie planuję kupić Leomorda w następnej kolejności, bo ponad pięćdziesiąt procent osób mi go polecało, a potem dwadzieścia pięć, nie, dwadzieścia trzy chyba było za Rabi, czy coś takiego. E, tutaj próbowaliśmy chyba dogonić Helcurta, ale gdzieś nam uciekł na bocie.
E, Moskov w tym momencie robi Savaga. Savage to jest w ogóle kpina. <laughs> W sensie, że naprawdę się trudzimy, żeby wygrać tę grę, a Moskov sobie od tak robi Savage i ma jeszcze full H P. No to jest, to jest naprawdę żarcik chyba. E, druga gra wygrana, jak widzicie. E, więc spoko, mamy Grandmaster cztery i trzy gwiazdki. I teraz nie pamiętam, czy kolejna gra będzie przegrana, czy wygrana. Wiem, że też na pewno będzie zagrana e, Rabi. I nie wiem, czy to będą jeszcze dwie gry, czy jedna, bo w sumie mam jedną nagraną, a może jeszcze jedną wam dogram tak normalnie, już na spokojnie. Tylko nie wiem wtedy, czy odcinek nie będzie za długi, zaraz na to sprawdzimy, no bo ten odcinek będzie miał piętnaście minut, tak? Jeżeli kolejną grę bym nagrał, musiałbym się zmieścić w około dziesięciu minutach najlepiej z tą jedną grą. I nie wiem, czy gdybym ją puścił tak normalnie, to czy by czasami odcinek nie wyszedł za długi, bo chyba jedna gra trwa coś koło piętnastu minut, a nie dziesięciu. Prawda? Tak mi się wydaje. Rabi zagraliśmy dziesięć meczów rankingowych, mamy sześćdziesiąt procent win ratio. Gramy z Alucardem, Naną, Gołą Taczką i... E, jak ona się nazywała? Leslie, no właśnie, z Leslie. Na szybkości gramy z emblem setami oczywiście na Assassina na Rabi, chociaż polecam wam osobiście supporta, bo gdzieś tak wyczytałem i to może być, e, to ma, to ma naprawdę sens, w sensie, że e, na Rabi akurat emblemy supporta mają sens. Gram przeciwko Insunshinowi, Kari, Hanzo, Goło, Gołej Taczce i Zilongowi. Zilong słaby oczywiście, Goła Taczka dobra, Yun Sun Shin dobry i Hanzo jest dobry i Kari jest dobra, więc może być ciekawie. No a wracając do emblemów, polecam wam supporta z tego względu, że wydaje się naprawdę mieć potencjał i mo- mogą być naprawdę fajne te emblem sety, bo są... Wszystko jest dobre, mają i C D K i mają e, hyb-, hybrid, hybryd regen, czyli jest trochę regeneracji zdrowia i trochę regeneracji many. Mają też speeda, więc C D K mają też co, coś tam jeszcze mają. Mają dużo ciekawych i przydatnych rzeczy. Tutaj przerwaliśmy Hans zrobienie tego buffa i sami go nie zrobiliśmy, ale kilka razy od wieży oberwaliśmy. Co prawda żyjemy, ale ten Hanzo będzie przez całą grę nas tak obijał z tej swojej drugiej umiejętności. To jest taka, to jest naj, naj, najbardziej upierdliwy Hanzo, przeciwko jakiemu grałem, bo non-stop uderza nas z tego swojego mieczyka. Tutaj już Yin Sun Shin, jak widzieliście, czwarty level ult. My mamy jeszcze pięć minut odcinka, chyba wszystko, co było ważne, zapowiedziałem, więc jeszcze weźmiemy łyczka herbatki, a wy możecie na przykład posłuchać znowu jakiejś muzyczki fajnej, tak troszkę głośniej. Albo nie, bo już się sobie wziąłem łyczkę. W ogóle herbatka jest dobra na zimę, taka ciepła herbatka w takie zimne dni jest naprawdę mega sprawą. Mamy już ulta, więc idziemy wydefować topa. Tutaj Leslie widać, że miała lagi, tutaj zabijemy Hanzo, nie zabijemy, bo użył sobie Ghosta i sobie uciekł. I chociaż próbuje nas zabić, to mu nie wyszło. W tej grze już nie pójdzie nam tak dobrze, od razu tak wam zdradzę, pójdzie nam mocno średnio.
Chociaż jak na Ruby to i tak będzie dobrze. Bo Ruby nie jest postacią, która, którą wygrasz grę, grę sam, tak, nie oszukujmy się. Ta postać nie ma prawie żadnych obrażeń, ona ma tak naprawdę, ona naprawdę jest wytrzymała, ma crowd control na maksa, to w ogóle chyba najlepszy, najlepsza postać z crowd controlem, czyli z umiejętnościami kontroli tłumu. Ma najwięcej stunów, ma najwięcej slowów i w ogóle wszystkiego, ale nie ma żadnych obrażeń, więc to jest ten jej minus. Gołataczka widzę, że tam się w kogoś wbił, a my idziemy zabić Zilonga na topie. Na szybkości Leslie sobie próbuje coś tam zrobić na midzie. E, no i, i, i co? I to wszystko. I to, I to wszystko, co się dzieje. Tutaj zabijamy Kari. Bardzo ładny flash. E, a propos, jest też taka fajna ciekawostka, czyli ult i flash na Kari działa tak samo, e, na Kari wróć, na Ruby. Działa tak samo jak ult i flash na Franco. Na Franco. A jak działa ult i flash na Franco, osoby, które są na Discordzie, się przekonały, bo sobie grały ze mną i kilka osób takich właśnie przyciągnąłem. Yy, więc jest spoko, ale to chyba jest dosyć e, popularne, prawda? Jest pewien niepopularny trik, o którym wam powiem w odcinku takim poradnikowym właśnie, o którym mówiłem, jeżeli taki, takowy nagram. Tutaj Hanzo się w nas bił pod wieżę tutaj. No nie mieliśmy szans uciec, jesteśmy drudzy w goldzie, zauważcie to, jesteśmy drudzy w goldzie, a jesteśmy zaledwie Ruby. Nigdy to się nie powinno stać, tak naprawdę powinna być e, Leslie pierwsza, zaraz po tym Argus, mm, Nana, ja i Gołataczka. Albo Gołataczka, ja i Nana. Coś takiego. Albo ja, Nana i Gołataczka. No po, powinien być przynajmniej trzeci. Ludzie chcą się poddawać. Przez całą grę tutaj będzie taki jeden kretyn mnie wkurzał, bo ktoś się cały czas będzie chciał poddawać. Ten Argus w ogóle trzy tysiące sto golda, zero cztery, a jest dopiero ósma minuta. Spoko, jestem dwa cztery. <laughs> Więc też cztery, cztery razy sobie umarłem. Tutaj ładnie się tam w nich biliśmy. Gdyby tylko ktoś, ktokolwiek był, to pewnie to by się potoczyło troszeczkę inaczej, gdyby tam na przykład był taki Tigreal albo taka gołataczka by się wbił we mnie z ulta. E, oczywiście nasz gołataczka by się wbił z ulta, byłoby spoko. Zastanawiam się też, czy chociaż kupiłem tą Ruby, nie wiem, czy będą z niej odcinki, bo tak jak mówiłem, chciałbym e, też jak najszybciej wyjść do legendy na odcinkach. A Ruby, no nie jest najlepszą postacią, żeby wychodzić, e, żeby, żeby po prostu wychodzić do legendy tak samemu, bo gdybyś miał kompana do duo, to myślę, że Ruby jest no, idealną postacią do tego. Natomiast solo jak grasz, to nie zawsze wiesz, na jaką drużynę trafisz i często ta drużyna może się okazać słaba. Może się okazać niemyśląca lub po prostu taką, jaką mam teraz, widzicie, tak? Czyli zero pięć, trzy sześć czy coś takiego. To może mo- mogą być naprawdę problemy, żeby wygrać taką grę Ruby, bo Ruby sama, no ciężko wykierować grę, to, to zauważyłem samemu. My jesteśmy trzy pięć trzy. Używam tutaj jakieś flickery, ale jak widzicie, nie mamy żadnych obrażeń prawie, prawda? Dlatego tam by się przydał ktoś, kto by miał obrażenia, czyli na przykład taka osoba, która by z nami sobie rozmawiała na, na przykład na Discordzie i by, by wychodziła z nami.
Mm, dlatego polecił, poleciłbym Rabi osobie, która grają w duo, solo, no nie za bardzo. Myślę, że teraz więcej odcinków będzie z Hanzo, bo Hanzo, mm, co prawda uczyłem się niedawno grać Hanzo, ale tak mi się spodobał, że jest naprawdę spoko. Tutaj się wbijamy w ciało Hanzo, niestety mieliśmy za mało H P, odrobinę. Albo flickera. Gdybyśmy mieli flickera albo trochę więcej H P, wyszłoby to inaczej. E, w tym, <clears throat> w tym odcinku i tak wyjdziemy na plus. A nie chciałbym też go dłużej nagrywać, bo mógłbym, ale, ale też w końcu mam te trzy gry nagrane, trochę przyspieszone i trochę skomentowane, więc myślę, że tak będzie ciekawiej. Na kolejne odcinki zakładam, że już będą normalnie, dlatego w każdą sobotę o dwunastej nowe odcinki. I co? No jak widzieliście, tam chyba Kari ma dwanaście tysięcy golda, kiedy my mamy tylko sześć, dwa razy więcej, to, to jest nie do wygrania. Koniec meczu, więc ja się z wami żegnam, do zobaczenia, do usłyszenia, trzymajcie się i cześć! We will be in touch!